Oglądają Państwo Biznes dla Ludzi, teraz o Państwa pracy, pracy, w której trzeba elegancko wyglądać. Ale teraz, kiedy jest coraz bardziej cieplej, to ta elegancja zaczyna mierzyć się z takim wyzwaniem, jak ubrać się, żeby było wygodnie, kiedy temperatury są bardzo, bardzo wysokie. Żeby wszystkim paniom i panom, mam nadzieję, także podpowiedzieć, jak zachować jedno i drugie. Z nami jest Iwona Ryszkowska, stylistka. Pani Iwono, co zrobić, żeby i elegancko wyglądać, i wygodnie się czuć?
Przede wszystkim, jak słusznie Pan zauważył, miejsce pracy to miejsce pracy. Należy wyglądać wiarygodnie i profesjonalnie. Czego nie robimy latem? Latem nie nosimy rzeczy, których nie wypada nosić w miejscu pracy. Dodam też może, że są różne rodzaje miejsc pracy, drodzy Państwo, czyli w jednych miejscach będzie obowiązywał bardzo ścisły dress code. Jeśli nie znamy tego dress code'u, zawsze można zapytać, zapytać pracodawcę czy przełożonego, czy są jakieś reguły stroju obowiązujące w nim. Są też miejsca pracy, w których nie obowiązują ścisłe reguły, ale tak jak powiedziałam, zawsze należy zachować jednak pewien stopień elegancji. Kobiety, które mogą sobie pozwolić, to znaczy inaczej, kobiety mogą sobie pozwolić latem na dużo większą nonszalancję i mają większy wybór niż mężczyźni. Co robić latem, kiedy jest nam gorąco? Jesteśmy kobietami i chcemy jednak wyglądać elegancko. Po pierwsze, jasne materiały, nie czerń. Czerń latem jest przytłaczająca, smutna. Czerń przyciąga promienie słoneczne, przez co jest nam gorąco. A możemy przecież założyć sobie taką jasną stylizację z lekkiego materiału. Czyli po pierwsze nie nosimy ciemnych, czarnych rzeczy, wybieramy raczej jaśniejsze materiały. Po drugie, latem nosimy cieńsze materiały, bardziej przewiewne. Unikamy sztuczności. Jak to sprawdzić? Każde ubranie ma od środka metkę. Na każdej metce napisany jest skład. I tam powinno być napisane bawełna, len, wiskoza, ewentualnie jedwab. Unikamy sto procent poliestru, dlatego że poliester to materiał, materiał, który nie oddycha. Proszę sobie teraz wyobrazić, co się dzieje latem, kiedy kobieta ma na sobie taki mundurek jak tutaj, piękny, elegancki, ale gdyby on był ze sztucznego materiału, to ona po pewnym czasie zaczyna mieć tutaj takie plamy. Nie chcielibyśmy tego widzieć. Także szukamy jasnych materiałów, materiałów przewiewnych, materiałów, które oddychają.
Pani Iwono, a czy jest coś takiego, że jak mamy w firmie taki bardzo liberalny dress code, albo nie jest on z góry określony, są takie rodzaje stylizacji, takie rodzaje strojów, które no absolutnie będą odpowiadały no takim przyjętym, zwyczajowym standardom tego, jak należy wyglądać w takim miejscu, w którym no wykonuje się swoje obowiązki?
Przejdźmy może w takim razie do następnej stylizacji. To jest przykład stroju, jaki zaproponowałabym kobiecie, która pracuje w miejscu pracy, gdzie, tak jak Pan powiedział, nie ma bardzo twardego, ścisłego dress code'u, a jest wręcz liberalny. Zawsze kobieta musi pamiętać o tym, żeby sukienka, spódnica miała odpowiednią długość. Do kolana, ewentualnie dwa centymetry nad kolano. Rękawki też powinny być albo długie, albo jak tutaj do łokcia. Absolutnie nie uchodzi noszenie sukienek bez rękawa. Chyba że mamy sukienkę albo bluzkę z Takim cienkim właśnie ramionczkiem, którą zakładamy pod marynarkę czy pod jakąś narzutkę. Więc możemy sobie też grać wtedy kolorami. W poważnych miejscach pracy, jak banki, kancelarie prawnicze, Sejm i tym podobne, operujemy kolorami ym, stonowanymi. Latem będą to jaśniejsze kolory, jak mówiłam, czyli biel, ecru, pudrowy róż, ym, albo ewentualnie granat i szarość, a w takich miejscach pracy, gdzie nie mamy em, takich wytycznych bardzo ścisłych, możemy pozwolić sobie na drobne wzory, na trochę większą ekstrawagancję, jeśli chodzi o kolory. I tutaj pokażę od razu przykład tego. Strój elegancki, zestaw jak najbardziej biznesowy, ale wzbogacony o kolor, przez co jest dużo bardziej świeży i wesoły, szczególnie latem właśnie, kiedy temperatura aż prosi się o to, żeby nie nosić bardzo poważnych, granatowych zestawów, tylko właśnie w trochę żywszych kolorach. Czyli zachowujemy elegancję, jeśli chodzi o formę stroju, natomiast ożywiamy ją poprzez ciekawy, intensywny, świeży, wiosenny kolor. Zawsze nosimy rajstopy, panie Pawle.
Mhm.
Kobiety o tym nie pamiętają, jednak te rajstopy są potrzebne.
Latem także.
Latem także. To są najcieńsze rajstopy, to są ósemki. Te rajstopy polecam latem. Rajstopy czy pończochy. Jeśli chodzi o buty, to dress code w ostatnich latach trochę się rozluźnił.
Mhm.
Kiedyś mówiło się, że kobiety muszą nosić wyłącznie zakryte pantofle i z przodu, i z tyłu. Dzisiaj pozwala się już na noszenie pantofli z odkrytą piętą. Jednak muszą to być buty eleganckie, czyste, schludne, bez specjalnej ilości ozdób.
Czy są jakieś rodzaje dodatków takie, które, że tak powiem, elegancję mogą wzmóc i jeszcze bardziej podkreślić, właśnie szczególnie wtedy, kiedy jest ciepło?
Oczywiście, dodatki w miejscu pracy powinny być też stonowane, niekrzykliwe, nie odwracające uwagi od tego, czym się zajmujemy, tylko spokojne. Zawsze w modzie będą drobne perełki. Ja mam dzisiaj przykład na swoich uszach. Zawsze w modzie będą też drobne kolczyki, które zwisają może centymetr poniżej linii ucha. To są kolczyki eleganckie, stonowane i takie, które można nosić w biznesie. Nie wypada raczej nosić wielkich pierścieni, ostentacyjnych wisiorków czy naszyjników, ale już delikatny, subtelny naszyjnik z drobną zawieszką jak najbardziej. Czy bardzo cienka bransoletka, czy subtelny, delikatny pierścionek, jak najbardziej tak.
Pani Iwono, panie już wiedzą, drogie panie, jak panie mają wyglądać, natomiast pewnie panowie by chcieli wyglądać, e, pani Iwono, tak, że e, prawdopodobnie chcieliby od pani usłyszeć, że mogą w lecie do pracy chodzić w t-shircie, może nie takim bardzo krzykliwym, ale wtedy by się najwygodniej czuli. No to jest okropne chodzić w garniturze, kiedy jest gorąco.
Mhm.
Co mogą takiego, powiedziałbym, w miejscach, w których może nie ma tak zaostrzonego dress code'u, ale trzeba prawidłowo, właściwie się pokazywać, mogą panowie założyć i to będzie odpowiednie także latem.
Mhm.
Rzeczywiście bardzo często słyszę od moich klientów pytanie, czy mogę latem nosić shorty do pracy, czy mogę latem nosić bluzki z krótkim rękawem albo nie daj Boże sandały. Odpowiedź zawsze będzie brzmiała, nie nosimy sandałów do pracy na gołe stopy u mężczyzn. Jeżeli jest nam gorąco, to zakładamy spodnie z cieńszej tkaniny, z lnu, czy trochę mniej eleganckie, nie spodnie z kantem, czy spodnie z jakiejś grubej wełny, tylko wybieramy na przykład krój spodni, który nazywa się chinosy. Jeśli chodzi o górę, to oczywiście nie powinno się nosić koszul z krótkim rękawem, ale też wiem, że są miejsca pracy, gdzie ten dress code nie jest tak ścisły i panowie lubią tam założyć t-shirt albo koszulę z krótkim rękawem. Ja nie mogę się podpisać pod deklaracją, że tak pozwalam na takie koszule, niemniej jednak moją radą jest to, żeby wybierać koszule z cieńszych materiałów na lato, z tak zwanym pojedynczym splotem, albo żeby sobie wywijać nonszalancko rękawy w koszulach, jeśli jest gorąco, jeśli oczywiście nasz rozmówca nam na to pozwoli. Na oficjalne spotkania jednak chodzi się w marynarkach. Z tym, że latem możemy sobie pozwolić też na marynarki cieńsze. One są już inne niż zimą. Druga ważna rzecz, na którą warto zwrócić uwagę, to to, żeby szukać marynarek bez podszewek. One też wpływają, ta, ten brak podszewek też wpływa na to, że marynarka jest dużo cieńsza, bardziej przewiewna. Trzecie to tkaniny. Len, domieszki bawełny, domieszki cienkiej wełny też będą wskazane. A co z tym krótkim rękawem? Otóż ja mówię zawsze, um, można założyć t-shirt, ale niech to będzie biały, gładki t-shirt. Niech to nie będzie t-shirt z jakimiś nadrukami. Jeszcze bardziej um, eleganckim elementem garderoby będzie polo. Polo, czyli koszulka z kołnierzykiem. Mhm. Ją można założyć już do sportowej marynarki, do spodni latem i do mokasyn. Generalnie latem również obowiązują pantofle pełne i skarpety, ale jeśli ktoś się uprze, to może założyć spodnie typu chinos i mokasyny. I to też będzie akceptowalne. Uważam, że w miejscu pracy powinniśmy się jednak pilnować i powinniśmy dbać o to, żeby wyglądać wiarygodnie i profesjonalnie. Ten wygląd na pewno podkreśli odpowiedni strój. Z kolei zbyt nonszalanckie podejście do tego stroju i wybieranie na przykład sandałów, krótkich shortów do kolana, czy t-shirtów z krótkim rękawem i nadrukami na pewno nie pomoże temu, żebyśmy przez innych byli postrzegani jako profesjonaliści. Szukajmy cieńszych materiałów, szukajmy w przypadku mężczyzn braku podszewki w materiałach, w marynarkach, szukajmy jasnych ubrań na lato. To może być szarość, to może być popiel, to może być beż w przypadku mężczyzn. Jak najbardziej jest to dostępne dzisiaj w sklepach, także nie przyjmuję argumentu, że nie ma tego. Jest.
Pani Iwono, bardzo dziękujemy. My mamy dla Państwa, proszę Państwa, jeszcze jedną rzecz, która uzupełni, zwłaszcza Paniom, to, żeby rzeczywiście czuły się w pracy latem pięknie i elegancko.
Dziękuję również.
Powiemy, co mogą Panie zrobić w takim letnim makijażu, żeby rzeczywiście to pasowało do tego letniego dress code'u.
I tak jak Państwu obiecałem, przemierzamy świat ubrań, żeby jeszcze dla Pani jedną wskazówkę zdobyć, taką, która związana jest z makijażem. Elżbieta Kursa-Leder jest z nami. Pani Elżbieto, czym się różni, czym się powinien charakteryzować taki makijaż, który jest wykonywany latem, tak żeby jeszcze bardziej wzmóc taką elegancję, która latem powinna obowiązywać, o czym nasi widzowie już słyszeli, ale jednocześnie spowodować to, że się będzie taka pani także dobrze czuła.
Przede wszystkim wysoka temperatura wymusza na nas konieczność zmiany makijażowych nawyków. E, Po pierwsze używamy mniej produktów, e, to muszą być produkty lekkie, delikatne. Zastępujemy podkłady i pudry lekkimi kremami, mogą to być kremy na przykład C C, kremy, które powodują, że stanowi to jednocześnie dla nas ochronę przed promieniami U V, U V B. Są to też kremy rozświetlające, nawilżające, kryją zaczerwienienia, są lekkiej konsystencji i pudry sypkie. Bardzo ważny jest w makijażu letni e, przede wszystkim makijaż wodoodporny. Stawiamy na tusze wodoodporne, zażywamy wtedy letnich kąpieli.
Mhm.
Koniecznością w torebce każdej kobiety są chusteczki absorbujące sebum, które oczywiście likwidują to sebum, nie niszcząc naszego makijażu. Kolejną taką ważną rzeczą są błyszczyki. Stawiamy i wkładamy oczywiście te błyszczyki do naszych torebek. Są to błyszczyki delikatne z lekkimi drobinkami. A ostatnim takim najważniejszym punktem w makijażu letnim jest ta, to, że stawiamy na kolor. Drogie panie, nawet w makijażu biznesowym stawiamy na kolor, możemy troszeczkę zaszaleć i róż ma być rozświetlający, który ma być też na powiekach.
Pani Elżbieto, bardzo dziękujemy. Proszę Państwa, myślę, że dzięki tym wskazówkom dotyczącym i stroju, i makijażu wszystkie panie będą wyglądały pięknie, a my dla Państwa mamy kolejny praktyczny temat, który jest przygotowany w kolejnej części Biznesu dla Ludzi. Przeniesiemy się z tematów, które dotyczą Państwa kariery zawodowej, do rzeczy, które dotyczą ściśle Państwa umów. Opłaca się z nami dalej zostać.